Premiera procesorów Ryzen cztery tysiące ma mieć miejsce w tym roku, ale zanim to nastąpi, A M D zdecydowało się na wprowadzenie odświeżonej wersji Ryzenów trzy tysiące X T. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na testy procesora Ryzen pięć trzy tysiące sześćset X T. W porównaniu do swojego poprzednika, czyli procesora z dopiskiem X, zmiany są niewielkie, tylko i wyłącznie w taktowaniu, a to wynosi o sto megaherców więcej. Wraz z tym modelem A M D wprowadziło jeszcze procesor trzy tysiące dziewięćset X T. Tutaj również mamy wyższe taktowanie o sto megaherców i trzy tysiące osiemset X T, gdzie taktowanie wynosi o dwieście megaherców więcej w porównaniu do swojego poprzednika. I co też ważne, ceny tych procesorów są identyczne, jak miało to miejsce w dniu premiery jednostek z dopiskiem X. Co też za tym idzie, te starsze procesory są teraz tańsze i tak Ryzen trzy tysiące sześćset X kosztuje w tym momencie około tysiąc złotych. Procesor ten porównam do jego dwóch starszych braci, czyli Ryzena pięć trzy tysiące sześćset i trzy tysiące sześćset X oraz dwóch procesorów Intel i pięć dziesięć tysięcy czterysta F i dziesięć tysięcy sześćset K. Wiadoma sprawa, że akurat ten drugi nie jest zbyt opłacalny i lepiej wybrać tańszą wersję z dopiskiem K F, czyli bez zintegrowanego układu graficznego, bo ten do niczego Wam się nie przyda. Możecie zaoszczędzić sto pięćdziesiąt złotych, a wydajność tych dwóch procesorów jest identyczna. E, co do cen, e, jeżeli chodzi o Ryzena trzy tysiące sześćset X T, ten kosztuje w chwili obecnej tysiąc dwieście złotych, gdzie Intel dziesięć tysięcy sześćset K F tysiąc trzysta, czyli mamy stówkę różnicy na korzyść Ryzena, ale trzeba wziąć pod uwagę jeszcze jedną rzecz, mianowicie ceny płyt głównych. E, taka sensowna płyta pod dziesięć tysięcy sześćset K F, żeby można było go podkręcić, bo tam jest odblokowany mnożnik, no to okolice osiemset złotych, czyli płyta plus procesor daje nam kwotę około dwa tysiące sto złotych, gdzie w przypadku Ryzena możemy go spokojnie połączyć z chipsetem B czterysta pięćdziesiąt, czyli płytą za około pięć stówek i mamy kwotę tysiąc siedemset, czyli cztery stówki na korzyść platformy A M D. W przypadku Intela dziesięć tysięcy czterysta F ten kosztuje około osiemset pięćdziesiąt złotych, plus do tego płyta, żeby wydusić z niego optymalną wydajność, em, też musi być z chipsetem Z czterysta dziewięćdziesiąt, żeby móc pocisnąć pamięci powyżej dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców. I najtańsza, jaką udało mi się znaleźć, kosztuje sześćset czterdzieści złotych, czyli mamy kwotę około tysiąc pięćset złotych, dwie stówki taniej w porównaniu do platformy opartej o Ryzena trzy tysiące sześćset X T. Bez zbędnego przedłużania zapraszam Was teraz na testy. Zaczniemy od benchmarków syntetycznych, a później będzie oczywiście test w kilku grach, rzecz jasna takich, które leżą mocno na procesorze. W Cinebench R dwadzieścia w teście na wydajność pojedynczego rdzenia Ryzen X T wyprzedza swojego poprzednika o dwa i pół procent, jak i Intela dziesięć tysięcy sześćset K o około siedem procent. W teście na wielowątkowość mamy podobną sytuację i to Ryzen X T pozostaje na czele stawki. Warto także zauważyć, iż Intel dziesięć tysięcy czterysta pozostaje daleko w tyle, przegrywając o ponad trzynaście procent z Ryzenem trzy tysiące sześćset. W Geekbench pięć w teście pojedynczego rdzenia Ryzen X T wypada o cztery procent lepiej względem wersji X i podobnie, bo okolice trzy i osiem dziesiątych procent od Intela dziesięć tysięcy sześćset K. W teście na wielowątkowość przewaga Ryzena trzy tysiące sześćset X T maleje względem wersji z dopiskiem X, ale delikatnie powiększa się w odniesieniu do i pięć dziesięć tysięcy sześćset K. Natomiast Intel dziesięć tysięcy czterysta bez zmian kończy na ostatnim miejscu. W benchmarku Corona to Intel dziesięć tysięcy sześćset K wychodzi na prowadzenie, choć różnica to niecałe dwa procent i niewiele, bo niecały procent Ryzen X T wyprzedził wersję z dopiskiem X. I na koniec benchmarków renderowanie sceny w Blenderze. Tutaj wielkich różnic nie ma zarówno pomiędzy Ryzenami X i X T, jak i jednostką z odblokowanym mnożnikiem ze stajni niebieskich. Zdecydowanie jednak od całej stawki odstaje po raz kolejny i pięć dziesięć tysięcy czterysta. Przejdźmy teraz do gier. Zaczniemy od Wiedźmina trzy w lokacji Novigrad. Jak widać, różnice pomiędzy procesorami Ryzen są znikome i zamykają się maksymalnie w trzech procentach. Znaczną przewagę jednak pokazują obydwa procesory Intela. Podobną sytuację mamy w Far Cry pięć, choć w tym przypadku przewaga Inteli znacznie się zmniejszyła. W Ghost Recon Breakpoint cały czas nie widać znaczących różnic pomiędzy Ryzenami, w porywach do dwa procent na korzyść procesora z dopiskiem X T, który po raz kolejny przegrywa z Intelami odpowiednio o pięć i sześć procent. W Kingdom Come Deliverance wyższe taktowanie procesora Ryzen X T na niewiele się zdało, dając mu zaledwie półtora procent przewagi nad starszymi braćmi, a Intele znów świętują zwycięstwo. Shadow of the Tomb Raider zauważalna różnica widoczna jest tylko pomiędzy Ryzenem X T a zwykłym trzy tysiące sześćset i wynosi ona około cztery procent. Niestety po raz kolejny nowa R pięć musi uznać wyższość procesorów Intel. Sytuacja zmienia się w Assassin's Odyssey i tutaj to Ryzen X T wyprzedza Intela odpowiednio o trzy i cztery procent. Nieznacznie jednak wygrywa z procesorami Ryzen trzy tysiące sześćset i trzy tysiące sześćset X, różnica to granica błędu pomiarowego. I na koniec C S G O, pierwsze miejsce przypada Ryzenowi trzy tysiące sześćset X T, choć nieznacznie tylko zdołał on wyprzedzić swojego poprzednika, jak i piątkę dziesięć tysięcy sześćset K. Zwróćcie jednak uwagę na wyniki Ryzena trzy tysiące sześćset i Intela dziesięć tysięcy czterysta. Ten z Ryzenem przegrywa o niebagatela czternaście procent. Przyznam szczerze, iż spodziewałem się trochę więcej po nowej serii procesorów z dopiskiem X T, zwłaszcza pod kątem taktowania pamięci RAM. Tutaj niestety nic nie uległo zmianie i zmieniając taktowanie pamięci na powyżej trzy tysiące osiemset megaherców, Cały czas Infinity Fabric ustawia dzielnik dwa do jednego, co powoduje rzecz jasna spadek wydajności. W kwestii różnic wydajności między wersją X T a X w aplikacjach w porywach do dwóch procent, w grach praktycznie wyniki są identyczne i nie ma także dużych różnic względem Ryzena trzy tysiące sześćset, w grach średnio około trzy procent, w aplikacjach około cztery procent. Także moim zdaniem Ryzen trzy tysiące sześćset cały czas pozostaje królem opłacalności wśród procesorów Ryzen. Kilka słów na temat poboru mocy. Ryzen trzy tysiące sześćset X T względem wersji X pobierał około trzynaście watów więcej i względem trzy tysiące sześćset około piętnaście. Spowodowane jest to wyższym napięciem, tak aby utrzymać podniesione zegary. Jak już o nich mowa, to procesor w grach potrafił boostować do nawet cztery i pół gigaherca, czyli dwieście megaherców więcej w porównaniu do wersji z dopiskiem X. Procesor w grach łapał okolice sześćdziesiąt stopni Celsjusza, natomiast w benchmarku Cinebench R dwadzieścia potrafił dobić nawet do siedemdziesięciu pięciu na wydajnym chłodzeniu I O dwieście czterdzieści milimetrów. Także warto wziąć to pod uwagę i lepiej kupić coś lepszego, aniżeli to chłodzenie boksowe do niego dołączone. Kolejna rzecz to C. No niestety ze względu na dość już wyżyłowane zegary zaraz po wyjęciu z pudełka nie udało mi się tego procesora podkręcić. Co do porównania wydajności Ryzena trzy tysiące sześćset X T do procesorów Intel, to jak widzieliście w grach przegrywa on nawet ze sporo tańszym Intelem dziesięć tysięcy czterysta F. Poza C S G O i poza Assassinem. W C S G O była to różnica ponad sto F P S ów, także zacnie, natomiast w Assassin's około trzy klatki na sekundę, także niewiele. W aplikacjach rzecz jasna miażdży on procesor dziesięć tysięcy czterysta F, tak naprawdę dziesięć czterysta F przegrywa nawet z Ryzenem trzy tysiące sześćset, co warto zauważyć. Natomiast Intel dziesięć tysięcy sześćset K depcze już mu po piętach. W dwóch benchmarkach nawet notuje delikatnie lepsze wyniki, natomiast w syntetykach typu Cinebench, jak i Geekbench pięć no przegrywa w okolicach pięć procent z Ryzenem trzy tysiące sześćset X T. Do kogo zatem kierowany jest ten procesor? Moim zdaniem tylko i wyłącznie dla osób, które nie lubią, nie potrafią bawić się w O C, a chcą mieć wymaksowaną wydajność swojego komputera zaraz po wyjęciu produktu z pudełka. W innym przypadku, to o czym mówiłem wcześniej, najlepszym wyborem cały czas pozostaje Ryzen trzy tysiące sześćset, który nawet bez O C wypada około cztery procent słabiej od wersji X T, a kosztuje trzy i pół stówki mniej. Na dzisiaj to byłoby tyle, także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie na temat nowych, odświeżonych tak naprawdę procesorów Ryzen X T. Ciekawy jestem Waszej opinii. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.